Mamy mały jubileusz, 10. jubileuszowy podcast. Przypominam, mamy 36. tydzień roku i zaczynamy kolejne newsy technologiczne.
Zawsze się zastanawiałem, po cholerę ktoś numeruje tygodnie, jakby była jakaś różnica między 15 a 23, po czym stwierdziłem, że w sumie całkiem fajnie pasuje do podcastów.
W 15. tygodniu działy się pewnie zupełnie inne rzeczy.
Pewnie tak, a w zeszłym tygodniu mało się działo, dlatego w tym tygodniu dużo się dzieje. I mamy dla Was dużo fajnych technologicznych newsów, bo rozkręca się nam ta jesień.
Więc mam nadzieję, że dla każdego znajdzie się coś miłego. Zapraszamy i startujemy. Na początku wybiegnę troszkę w przyszłość, ale jest to najświeższy news z tego tygodnia, że już za miesiąc, 5 października, pojawi się nowy Windows. Będzie to Windows 11, który podobno będzie przełomowy.
Strasznie przełomowy, a ja jako użytkownik macOSa bardzo, ale to bardzo jestem nim przejęty.
No jakoś nie dziwię ci się, skoro jesteś użytkownikiem Maca. Może w końcu zainstalujesz Windowsa na Macu.
Nie. Nie. Trzeci raz. Nie. Ale no cóż, zawodowo też muszę siedzieć na Windowsie, więc fajnie, że coś tam podrasują. Z tego co widziałem, to szału nie będzie. Będzie to kolejna taka wariacja, trochę tak jak Windows 10 był ulepszony Windowsem 8, tak Windows 11 będzie znowu trochę ulepszonym Windowsem 10 do macOSa, do OS Xa dawnego. No to jeszcze im sporo brakuje, moim zdaniem.
Troszeczkę się z tobą nie zgodzę, bo też na co dzień pracuję na Macu, ale zawodowo też pracuję na Windowsie i jeśli chodzi o Windows 8, była to porażka.
Troszeczkę.
Dziesiątka jest całkiem fajna, więc można zaliczyć, że siódemka była fajna, ósemka porażka, dziesiątka jest ok, zobaczymy, co przyniesie 11.
Czyli 11. Czyli 11 będzie kichą, no to wiadomo, nie? Bo było tak. Mieliśmy 9.5, 9.8 wow, potem było Millennium, o którym wszyscy chcą zapomnieć, slash 2000, bo nie było do końca pewne, który z nich. Potem był XP wow, potem była Vista, o mój Boże, potem była 7 wow, 8 o mój Boże do kwadratu, 10, czyli 11, od razu wiemy na dzień dobry. Może oni mają takie podejście, wiesz, w sensie, że ktoś, kto robi 11 i wie, że ten Windows musi być kiepski.
Po prostu mają dwa teamy. Jeden jest dobry, <laughs> drugi słabszy, a on nie da rady tak funkcjonować, że cały czas na pełnej parze, więc muszą wydawać jakieś wydania pośrednie.
Jest to jakiś pomysł. To może mieć sens.
Tak, znaczy, jeśli o mnie chodzi, wystarczyłoby mi, żeby Windows przynajmniej troszeczkę zbliżył się do OS Xa. Myślę, że ty byś był też zadowolony i wtedy moglibyśmy pracować zarówno prywatnie, jak i zawodowo.
A moim zdaniem po prostu macOS powinien przejąć Windowsa i po sprawie. To idziemy w stronę jasnej strony światła, czyli Apple Watch 7. No bo nie wiem, od jakiegoś czasu muszą być jakieś newsy o Apple Watchu. Tym razem będzie tak samo, czyli znowu będziemy mieli troszkę Informacji na temat nadchodzącego zegarka, smart zegarka od Apple'a, dwie negatywne, niestety dzisiaj. Pierwsza negatywna jest taka, że w trakcie produkcji wyszło na to, że pojawiły się problemy produkcyjne. I jednak nie tak łatwo jest tego nowego Apple Watcha, który zresztą ma być bardziej taki kanciasty, tak jak iPhony czy iPad Pro i Air. Nie tak łatwo jest go złożyć i są opóźnienia. Nawet nie wiadomo, czy to nie wpłynie w jakiś sposób na samą premierę tego zegarka, bo ponoć opóźnienia są dosyć znaczne. A druga rzecz, jeden z takich leakerów, którzy są znani w tym, że dostarczają informacje trochę z Apple'a, został zapytany o to, czy możemy się spodziewać czujnika ciśnienia, czyli żebyśmy sobie mogli mierzyć ciśnienie w zegarku, więc jasno powiedział, nie ma szans. Więc też kolejny przeciek.
Tak, zastanowiło mnie to, co powiedziałeś i zastanawiałem się, czy będzie na tyle kanciasty, że po prostu pracownicy składający zegarek pocięli się nim.
To byłoby dziwne, ale nie niemożliwe. No niemniej jednak jakoś tak, może wiesz, od lat mieli zawsze takie obłe i tak przyszło kanciaste i tak, halo, co to ma być? Panie.
No i jak się pocięli, to wiadomo, że nie zmierzy ciśnienia, bo za duży upływ krwi.
To jest bardzo mocne wybieganie w <laughs> przyszłość, jeżeli chodzi o skutki przyczynowo-skutkowe. Czy coś?
Tak, podobnie, tak.
Tak.
Ale za to byłby to świetny zegarek na wypad do lasu, można ciąć gałęzie.
<laughs> Na przykład, o, i mierzyć im ciśnienie. A nie, bo nie ma, to nie pomierzysz.
Tak, więc dziś, ale kto by mierzył ciśnienie w lesie? Skoro zacząłeś o zegarkach, nie pozostanę ci dłużny. Otóż nie, opowiem ci o tym, że Xiaomi i jego inteligentna opaska wyprzedziła wszystkich konkurentów i zajmuje w tej chwili pierwsze miejsce, osiągając 20% całego rynku smart opasek.
Ukradniesz mi zegarek? Mam Apple Watcha, jednego. A Mi Banda to mam chyba ze 3 trójki, 2 czwórki w rodzinie, ze 2 piątki i chyba co najmniej jedną albo 2 szóstki, więc coś w tym jest.
Potwierdza się, jest bardziej popularny.
No jest o wiele bardziej, bo jest tani i dobry, a jest tani i dobry dlatego, że jest dobry i tani. Jak wino.
Co prawda jest to na razie mała różnica, bo tylko 1% rynku przed Apple Watchem, o którym wspomniałeś, no ale kibicuję i mam nadzieję, że pójdą dalej do przodu.
No, a ja mam nadzieję, że może Apple na przykład pójdzie po rozum do głowy i będzie sprzedawał tanią, dobrą opaskę.
Tak, albo jakąś uproszczoną wersję zegarka, która nie będzie kosztowała te 1,5-2 tysiąca.
Tylko 3. Odskoczmy od tego Apple'a i przejdźmy może trochę w świat Smart Home, bo pojawiły się też bardzo fajne i ciekawe informacje. Segway to ten od tych takich Segwayów, czyli takich dziwnych pojazdów, na których popylają tylko ochrona lotnisk i nikt inny na świecie nie wie za bardzo, po co one powstały.
Takie typowe jeździki. Dwukołowe najczęściej, albo jedno.
Tak. A widziałeś, żeby ktokolwiek oprócz ochrony lotnisk na tym jeździł?
Nie.
No właśnie. No i czasami jeszcze w webie znajdziesz. Gdzieś tam jakąś wypożyczalnię, bo w webie wszędzie są takie wypożyczalnie tego typu rzeczy.
A nie zastanawiacie się, dlaczego ochrona lotnisk nie jeździ na przykład na hulajnogach, tylko muszą mieć Segwaye.
Bo ktoś 10 lat temu zrobił przetarg i jego wujkiem, wiesz, była stryjeczna ciotka. No i dobrze, dobrze wiemy, jak to działa.
Dobra, odeszliśmy od głównego tematu, przepraszam.
<clears throat> Dokładnie.
Wróćmy do...
Więc Segway zdecydował się zrobić robota. Robota koszącego, czyli wytacza tutaj, działa wobec Husqvarny i w sumie fajnie, bo tutaj podejrzewam, że powinno być, to moim zdaniem powinna być trochę większa konkurencja. No i ten robot ma mieć GPS-a, dzięki czemu nie będzie trzeba mu takiej linki rozkładać, żeby wiedział, gdzie nie wjeżdżać, bo będzie w stanie do 2 cm się odnaleźć, będzie w stanie bardzo fajnie ścinać trawę, a poza tym będzie miał również opcję kilku wersji, od 1000 chyba tam $200 do 2500. W zależności od tego będziesz miał ekstra opcje, albo 4G, albo opcje, które cię mają zabezpieczyć przed kradzieżą.
Cudownie, ale zastanowił mnie ten GPS, bo w autach mamy, nie wiem, 20-50 metrów, a tu do 2 centymetrów. Dlaczego w autach tego nie ma?
Bo Segway go zrobił. I Segway robi lepsze.
Cudownie. Więc czekam, aż Segway zrobi mi dobrą nawigację do auta.
Nie, bo oni robią dziwne urządzenia, które są nikomu niepotrzebne i roboty. Oni się specjalizują, wiesz, mają konkretny cel. Taki w sumie nikomu nieznany.
<laughs> Wymyśliłem jeszcze jedną rzecz.
Trochę jak...
Można zawsze tego koszącego robota schować do bagażnika i masz dokładną nawigację w aucie.
No dajesz. O, i to jest jakiś pomysł.
<laughs>
To jest jakiś pomysł.
Znowu zacząłeś o robotach, ja mam kontrę. Otóż Dyson, ten producent, którego kojarzymy głównie z ręcznymi odkurzaczami, chyba najwięcej ich zrobił.
I tymi takimi dziwnymi oczyszczaczami powietrza, które wyglądają jak takie kółko stojące.
Tak, otóż stwierdził, że zrobi odkurzacz samojezdny, ale nie będzie to kolejny zwyczajny odkurzacz samojezdny, tylko będzie to odkurzacz, który potrafi samodzielnie wejść i zejść po schodach, przy okazji je odkurzając.
Może w końcu któryś twój próg pokona.
Próg bez problemu, ale jak pokona schody, jak patrzyłem, myślę, że tak, no, ty masz problem z wejściem, a on może da radę, ale jak patrzyłem na konstrukcję, to trochę przypomina mi te wózki, którymi kurierzy wożą ciężkie paczki po schodach.
Te twoje? To jest... <laughs> I to na trzeźwo.
Ma takie trzy koła, które będą się obracać i w ten sposób będzie się wspinał.
Coś czuję, że pierwsze wersje będą takie, że gdzie jest robot? Jeb! A, znalazł się. I powinien mieć jeszcze jakieś takie czujki antyzderzeniowe i tego trochę, wiesz, gąbkę, żeby mógł przeżyć.
Nie. Znaczy czujniki upadku już są teraz stosowane powszechnie, więc myślę, że on je też będzie musiał mieć, ale dodatkowo będzie umiał wchodzić.
Dostaniesz powiadomienie na komórkę. Upadłem, nie żyję.
Kup nowy.
Kup nowy. Od razu z takim pushem i wiesz, i dostajesz koszyk zakupów i możesz kupić nowy. Ale ogółem idea super, no bo tak naprawdę to jest duży problem. Przenoszenie robotów pomiędzy piętrami jest upierdliwe, a posiadanie robota per piętro, no to nie jest zbytnio ekonomiczne.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No kot się może też jeszcze ewentualnie przestraszyć. Jak nie dość, kiedyś umiał zwiać na górę, a teraz jak robot <laughs> będzie za nim wchodził po schodach, Boże, ta populacja kotów zmniejsza się.
Nie gorzej jak kot stwierdzi, jestem leniwy, mam windę.
<laughs> Mam windę. <laughs> Okej, to musimy nagrać. A pozostając przy tematyce kotów, HTC, która jest znana m.in. ze swojego bardzo dobrego VR-a, którego już mieliśmy kilka wersji okazję testować, oraz nietypowych sposobów dla jego promowania, zrobiło wirtualną prezentację, czy tam wirtualną pokaz dzieł sztuk związanych z kotami. I tam mamy różne dzieła sztuki i zamiast głównych postaci mamy koty, bo jest taki ten artysta, który zrobił i tam wszędzie są koty. I nawet masz aplikację, że możesz swojego kota tam wsadzić.
Ja nawet nie wiem, jak to skomentować.
No, a ja się pytam jak Hrabal, czemu jeszcze tam nie jest jako Hrabal Liza na przykład. Nie patrz, ale połączyli internet. VR, koty, dzieła sztuki. Jest idealne.
To musi być hit.
No wiadomo. I wchodzisz po prostu w Luwrze pełnym kotów. Jest idealne.
Tak. Ja tylko napomnę dla ludzi, którzy nie wiedzą, Hrabal to jest mój kot. Teraz troszeczkę z innej beczki. Otóż Amazon postanowił, że stworzy swoje własne telewizory. Nie tylko przystawki do telewizorów, ale nie będzie tylko telewizorów Sony, Panasonic, nie wiem, Xiaomi, będzie też Amazon.
No.
Ich wielkości będą 55 cali, 70 cali.
Ale po co?
Po to, żeby, nie wiem, bardziej się reklamować.
Żeby mieć swoje.
Co prawda ten telewizor w większości pewnie zrobi dla nich TLC, ale będzie jako marka Amazon, żeby przypominał o codziennych zakupach.
No i powiem szczerze, tak jak telewizory Xiaomi. No, co tanie i dobre, to fakt, ale ja osobiście mam LG i lubię. Nie wiem, czy to jakoś się super przyjmie. Tak jak przystawka w ogóle Amazona, ten Fire TV w Polsce kompletnie się nie przyjął. Tak myślę, że w tym wypadku będzie podobnie. Stany, trochę ludzi ze Stanów go kupi i to będzie tyle.
No tak, nawet Alexa u nas nie jest za bardzo popularna.
No dokładnie. A ostatnio miałem okazję nawet spytać Alexy, ludzi od Alexy, kiedy ona w końcu powie coś po polsku.
I zamilkli.
Nie no, w sumie no, nie dostałem odpowiedzi. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś moje pytanie do nich dotarło. A sam telewizor, no dobra, zobaczymy, co Amazonowi wyjdzie, nie? To pozostając przy Amazonie, ja też mam newsa. Amazon i Alexa wprowadzają Adaptive Volume. Póki co są na testach, testy wychodzą średnio. A w skrócie Amazon ma mniej więcej wprowadzić taką technologię, w której gdy będzie głośno, to Alexa będzie do nas krzyczeć, żeby się przekrzyczeć przez to, co się aktualnie dzieje w pomieszczeniu.
To Google ma trochę odwrotną filozofię, czyli jak puszczasz za głośną muzykę, on się ściszy, żeby powiedzieć komunikat.
No widzisz. Nie, to Alexa będzie wrzeszczeć, bo to jest prostsze. Ale ogółem na testach, jak ją aktualnie testowali przy jakichś wentylatorach, to tak czasem krzyczy, czasem nie i tak w sumie średnio to wychodzi.
W sumie nie wiem, czy chciałbym, żeby sztuczna technologia na mnie krzyczała.
A to jest kwestia czasu, wszystkie będzie takie Krzysiek! Krzysiek, chodź na obiad! A to Alexa.
Teraz zabiłeś połowę naszych słuchaczy słuchających na słuchawkach dousznych. Po prostu krzyknąłeś jak Alexa.
Dokładnie, i o to chodzi w Adaptive Volume i mniej więcej taki jest aktualnie poziom testów.
Także przepraszam. Dobra, to ja może nie tyle news, ale co moje spostrzeżenie i taka cicha nadzieja. Otóż Google Hub w niektórych przypadkach zaczął odpowiadać po polsku, że nie może czegoś zrobić. I tak samo przy instalacji nowego Google Huba duża część instrukcji instalacyjnej była po polsku, po czym jak wybierasz język angielski, on się przełącza. Mam nadzieję, że to jest taka cicha zapowiedź tego, że niedługo będzie język polski, jednak w Google.
No ja też na to powiem szczerze, bardzo mocno czekam, mimo że oczywiście jestem za Siri, ale mam Google'a u siebie. W końcu asystenci muszą być w stanie powiedzieć dzień dobry, tutaj Google, czy jakkolwiek sobie tam wymyślą, ale żeby to był nieważne, czy to będzie Alexa, czy to będzie Google, czy to będzie Siri, niech w końcu ktoś powie coś po polsku.
No tak, skoro mamy do wyboru, nie wiem, z 10 języków angielskich, 3 rodzaje niemieckiego i 7 francuskich, to dlaczego nie ma naszego rodzimego, wspaniałego języka?
Pewnie Zulu tam się znajdzie. Dokładnie, a potem mogą kombinować nad akcentami. No ale tutaj też trzymam kciuki. Ja ciągle wierzę, że 2021 będzie rokiem, w którym pierwszy z asystentów powie coś po polsku.
Jeśli tak będzie, na pewno dowiecie się tego też od nas.
I to wszystko w tygodniu 36. Mamy nadzieję, że część z tych newsów Was zainteresowała. Ciągle osobiście czekam na konferencję Apple'a, kiedy ma się dużo rzeczy podziać. Oczywiście jeżeli uporają się ze swoimi problemami z Apple Watchem 7, ale no dzieje się. Jesień się rozpoczyna i technologia wraca do życia.
Tak, oczywiście będziemy następny tydzień obserwować, aby przekazać Wam nasze newsy, ale moja mała prośba, dajcie nam jakiś odzew, czy taka forma Was interesuje, czy chcecie słuchać naszych newsów.
Możecie komentować, możecie pisać do nas, możecie wysłać list, jeżeli znacie nasz adres, ale go tu nie podamy, bo to musiało być jakieś takie bardziej zagadkowe. A ogółem to dawajcie znać, czy ta forma przekazywania newsów jest dla Was interesująca.
Zawsze możecie do nas też napisać na portalu z wielką literą F.
A, okej, dobra.